Witam serdecznie na naszym dzisiejszym spotkaniu w piątek. W końcu doczekaliśmy się końca nie tylko tygodnia, ale również miesiąca oraz kwartału. Tym bardziej w drugiej części naszego spotkania warto zobaczyć, w jakich nastrojach rynki zagraniczne będą zamykać właśnie ten okres czasu. Już sesja na GPW jest zamknięta, tak więc podsumujemy, w jakich nastrojach GPW się zamyka i czy były widoczne jakieś odbicia. A w pierwszej części tradycyjnie rozpocznę od przygotowanych przeze mnie informacji. Jeżeli ta tematyka Cię interesuje, zapraszam do pozostania, obejrzenia materiału od deski do deski, tak aby żadna ważna informacja, których dzisiaj również nie brakuje, nie umknęła Twojej uwadze. I już startuję z pierwszymi. Włochy zamrożą ceny już od 1 października. Premier Włoch Giorgia Meloni podpisała w czwartek pakt antyinflacyjny z przedstawicielami firm produkcyjnych, handlowych i wielkiej dystrybucji w sprawie obniżenia i zamrożenia cen podstawowych dóbr konsumpcyjnych w okresie od 1 października do końca roku. Myślę, że po raz pierwszy cały system produkcji i dystrybucji żywności i dóbr powszechnego użytku podpisuje pakt z rządem, by utrzymać pod kontrolą cel z koszyka zakupowego i pomóc rodzinom, przede wszystkim tym potrzebującym. Pokazuje to też rządowi, że nie jesteśmy sami, kiedy trzeba stawić czoła problemom i że potrafi on słuchać i ma pokorę w sobie, by prosić o pomoc, gdy jest złożona sytuacja jak spirala inflacyjna, jaką mamy, dodała Meloni. Wskazała również, że ten pakt to narzędzie, którego będziemy używać, by pracować razem, aby obniżyć ceny najpowszechniejszych dóbr konsumpcyjnych. Minister do spraw przedsiębiorstw i marki Adolfo Urso podkreślił, że od października 2022 roku, odkąd działa obecny rząd, inflacja spadła z 11,8 do 5,4%, ale możemy zrobić więcej i ten pakt jest słusznym kierunkiem, ocenił włoski minister. No i dzisiaj również zobaczymy, ile inflacja wynosi u nas i to dopiero będzie zaskoczenie. Rumunia chce odkupić. Władze Rumunii są zainteresowane nabyciem od Europejskiego Banku Odbudowy i Rozwoju jedynego istniejącego na terytorium Mołdawii portu morskiego, międzynarodowego portu na południu tego kraju, poinformował w czwartek premier Rumunii. Bułgaria za rok kończy z importem. Za rok nastąpi koniec importu rosyjskiej ropy dla petrochemicznego kombinatu będącego własnością rosyjskiego koncernu Łukoil, postanowił w czwartek parlament Bułgarii. Argentyna zniosła podatek dochodowy dla 99% pracowników. Kupowanie wyborców własnymi pieniędzmi jest stare jak demokracja, a po kiełbasę wyborczą sięgają politycy na całym świecie. Argentyński minister gospodarki postanowił zwiększyć swoje szanse na zostanie prezydentem, znosząc podatek dochodowy. W portfelach obywateli zostanie więcej pieniędzy, ale nie kupią za niewiele, bo inflacja, czyli narodowy problem Argentyny, nie przejdzie obok tego obojętnie. Co ty na to? Daj znać w komentarzu, czy chciałbyś, aby podatek dochodowy został zniesiony, na przykład również u nas całkowicie.
We Francji nigdy nie było tylu imigrantów, co dzisiaj. We Francji nigdy nie było tak wielu imigrantów jak dzisiaj, głównie za sprawą prawa pozwalającego na łączenie rodzin, powiedział w piątek w telewizji dyrektor generalny francuskiego Urzędu do Spraw Imigracji i Integracji. Imigrantów jest 10-11% w zależności od metod obliczeń, stwierdził. Według definicji imigrant to ktoś, kto urodził się jako obcokrajowiec za granicą. Słowacy wybiorą rząd. Słowacki Urząd Statystyczny poinformował, że po przedterminowych wyborach parlamentarnych, które odbędą się w sobotę, wszystkie protokoły komisji wyborczych będą przekazywane tylko drogą elektroniczną. Ma to pozwolić na szybsze sporządzenie ostatecznych wyników głosowania. Najprawdopodobniej po zamknięciu lokali wyborczych o godzinie 22 nieoficjalne wyniki będą znane w godzinach 2-4 rano w niedzielę. Chwilę po tym, jak do Urzędu Statystycznego spłynie ostatni elektroniczny protokół, zostaną podane wstępne, ale oficjalne wyniki wyborów. Ostateczne rezultaty zostaną ogłoszone w niedzielę rano. Musk po tej informacji nie będzie zadowolony. Fuzja firmy Eutelsat i OneWeb, zaaprobowana w czwartek przez akcjonariuszy, ma stworzyć europejskiego giganta internetu satelitarnego, który stanie się konkurencją dla konstelacji satelitów Starlink Muska. Nowa spółka o nazwie Eutelsat Group będzie miała siedzibę w Paryżu, ale wiadomo, że konkurencja nie śpi. I popatrzmy, konstelacja Starlink ma 2 miliony klientów, 3600 satelitów na orbicie, a Musk ma już pozwolenie na umieszczenie na niej 7,5 tysiąca satelitów nowej generacji. Założyciel Amazona Jeff Bezos zamierza z kolei umieścić na orbicie konstelację składającą się z 3200 satelitów. Chiny liczą na to, że ich system będzie ich liczył 13 tysięcy. Unia Europejska oznajmiła pod koniec 2022 roku, że jej własna konstelacja zagwarantuje dostęp do internetu na całym jej terytorium od 2027 roku. Powrót realnie dodatnich stóp procentowych w Eurolandzie. Wrzesień przyniósł nieco głębszy od oczekiwań spadek inflacji konsumenckiej w strefie euro. Po raz pierwszy od blisko 3 lat realna stopa procentowa w Eurolandzie jest nieujemna. Zharmonizowany indeks cen konsumpcyjnych w strefie euro we wrześniu był o 4,3% wyższy niż przed rokiem, podał wstępne dane Eurostat. To wyraźnie mniej niż miesiąc temu, gdy odnotowano wzrost o 5,3% rok do roku. Rynkowy konsensus zakładał spadek inflacji do 4,5%. Ceny żywności, alkoholu i papierosów wzrosły o 8,8% rok do roku wobec 9,7% w sierpniu. Dobra przemysłowe były o 4,2% droższe niż przed rokiem i także w tej kategorii widać postępującą dezinflację. Dość nieoczekiwanie zmalała nawet inflacja w usługach, których ceny we wrześniu rosły w tempie 4,7% rok do roku względem 5,5% w sierpniu.
No to popatrzmy, jak to wyszło u nas. Wstępne dane za wrzesień pokazały, że inflacja konsumencka w Polsce znalazła się poniżej 10% po raz pierwszy od lutego 2022 roku. Oprócz wysokiej bazy sprzed roku, wpływ na spadek inflacji miały też zdarzenia nadzwyczajne i prawdopodobnie jednorazowe. We wrześniu indeks cen towarów i usług konsumpcyjnych CPI był o 8,2% wyższy w porównaniu z analogicznym miesiącem ubiegłego roku. Wynika z szybkiego szacunku Głównego Urzędu Statystycznego. To najniższy odczyt od lutego 2022 roku. Warto tu przypomnieć, że cel inflacyjny Narodowego Banku Polskiego wynosi 2,5% i po raz ostatni był zrealizowany ponad 2,5 roku temu. Czy mamy się z czego cieszyć? Z jednej strony tak, z drugiej oczywiście nie. Bo pamiętajmy, że malejąca inflacja w ujęciu rocznym to dezinflacja, ale to nie oznacza, że ceny w sklepach zaczęły spadać. Do tego potrzebowalibyśmy deflacji, czyli wzrostu siły nabywczej pieniądza. Faktem jest jednak, że po kwietniu indeks CPI przestał rosnąć. Dodatkowo warto przypomnieć, że obecnie indeks cen dóbr konsumpcyjnych znajduje się na poziomie o 36,3% wyższym niż na koniec 2019 roku, a tutaj mamy bardzo ładny graf od GUS, który nam obrazuje właśnie ten proces powolnego osuwania się tej inflacji. Tak więc cały czas ceny rosną, tylko trochę wolniej. Popatrzmy dalej. Inflacja w hipermarketach niższa niż w dyskontach. Średnio o 8,4% o tyle w sierpniu w ujęciu rocznym wzrosły ceny w hipermarketach, wynika z raportu. Co ciekawe, wyższą inflację zanotowano uchodzącym za najtańsze dyskontach. Które produkty podrożały w ostatnim roku najmocniej? Sprawdźmy. Zgodnie z raportem w górę w ujęciu rocznym poszły cenniki produktów zaliczanych do 15 spośród 17 kategorii. Najmocniej, bo 26,3% rok do roku wzrosły średnie ceny chemii gospodarczej. Podwyżka dotknęła przede wszystkim proszki do prania i płyny do płukania, odpowiednio wzrost o 41 i 67% rok do roku. O ponad 20% w ujęciu rocznym podrożały także produkty zaliczane do kategorii dodatki spożywcze, a także warzywa i pieczywo. O 19,5% więcej trzeba było przeciętnie płacić z kolei za artykuły dla dzieci, o 16,2% więcej za słodycze. O więcej niż 10% podrożały w ujęciu rocznym także używki, jest to wzrost o 15,7%, środki higieny osobistej o 13 ponad procent, wędliny o prawie 13%, karma dla zwierząt o 11,6% oraz napoje ponad 10%. A skoro inflacja nam tak ciekawie spada, no to co ze stopami procentowymi? Po wrześniowych danych inflacyjnych RPP na październikowym posiedzeniu ponownie obniży stopy, ale w mniejszej skali niż na ostatnim posiedzeniu. Tym razem o 25 punktów bazowych, czytamy w komentarzu ekonomisty banku PKO do piątkowych danych GUS. Jak będzie, oczywiście czas pokaże. To, co jest pewne, to że zbliżają się wybory. I również na karcie społecznej znajdziesz ankietę. Powiemy, że decyzyjne posiedzenie RPP już odbędzie się niedługo, 3-4 października, a jest to bardzo ważne wydarzenie, które będzie być może nawet pomocne przed wyborami. Jakiej decyzji się spodziewasz? Zapraszam do oddawania głosu. 160 głosów do chwili obecnej. Stopy procentowe bez zmian 39% głosujących, obniżkę o 25 punktów 34% głosujących, obniżka o 50 punktów 16, o 75 4%, a o 108%. No sam jestem ciekawy, jak duża będzie to obniżka. Raczej się powinniśmy spodziewać, gdyż wiemy, że wybory rządzą się swoimi prawami, a raczej prezes NBP powinien stanąć na wysokości zadania i uszczęśliwić całą gospodarkę, znacząco obniżając stopy procentowe. Jak będzie? Już niedługo się o tym przekonamy. Zobaczymy, czy to będzie 25 punktów, czy skoro inflacja wynosi 8,2, będzie to obniżka na przykład o 50 punktów, a może będzie prezent i 100 punktów? No tego nie wiemy, dowiemy się już niedługo. Zapraszam do aktywnego głosowania. Inwestycje w poszukiwanie ropy i gazu na świecie wzrosną w 2023 roku o ponad 5% wobec 2022 roku. W latach 2023-2027 wydatki będą stopniowo rosły i przekroczą średnio 21 miliardów dolarów rocznie, podał Polski Instytut Ekonomiczny. Ceny ropy na giełdzie paliw w Nowym Jorku notują niewielkie zmiany, ale są na drodze do największego kwartalnego wzrostu od marca 2022 roku. Inwestorzy obawiają się, że wysokie ceny surowca wpłyną negatywnie na perspektywy dla wzrostu PKB, co oczywiście da zielone światło dla Fed. Cena WTI spadła po czwartkowej sesji, wcześniej rosnąc powyżej 95 dolarów za baryłkę. Kontrakty terminowe nadal rosną w skali tygodnia i miesiąca. Zmierzają ku największemu kwartalnemu wzrostowi od marca 2022 roku. W trzecim kwartale cena WTI wzrosła o ponad 30%. A jak jest u nas? Końcówka września przyniosła stabilizację średnich cen benzyny i oleju napędowego po silnych spadkach z pierwszej części miesiąca. Mocno podrożał za to autogaz, którego przeciętna cena zbliżyła się do 3 zł za litr. Po dwóch tygodniach silnych spadków detaliczne ceny paliw w Polsce ustabilizowały się na najniższych poziomach od miesięcy. W ostatnim tygodniu września średnia cena benzyny 95 obniżyła się już tylko o 3 grosze na litrze i wyniosła 6 zł 4 grosze, wynika z danych BM Reflex. Ale łącznie od początku miesiąca benzyna potaniała średnio aż o 53 grosze na litrze i obecnie jest najtańsza od lutego 2022 roku. Warto mieć na uwadze, że to tylko średnia. Bez trudu znajdziemy stację, gdzie da się zatankować za mniej niż 6 zł za litr. Dotyczy to zarówno benzyny 95, jak i oleju napędowego. Ten ostatni w mijającym tygodniu kosztował przeciętnie 6 zł 8 groszy, więc o grosz mniej niż przed tygodniem. W przypadku tego paliwa odnotowaliśmy najniższą średnią cenę detaliczną od połowy maja. Za to aż o 10 groszy na litrze w górę poszła średnia cena LPG, który w skali kraju tankowano przeciętnie po 2 zł 97 groszy za litr. A jak jest u Ciebie? Daj znać w komentarzu.
Na stacjach Orlen brakuje paliwa? Już się zaczęła panika przed podwyżkami cen po wyborach? Jak myślisz? Cena paliw na stacjach w Polsce wydaje się być mocno zaniżona. Kilka dni temu informowaliśmy, że Shell wprowadził limity na tankowanie z powodu dużego popytu na paliwa i problemów z jego dostępnością. Orlen z kolei twierdzi, że taki problem nie występuje, co zdaje się trochę kłócić z informacjami podawanymi w mediach społecznościowych i własnych obserwacjach na stacjach. 26 września biuro prasowe koncernu zapowiedziało, że grupa Orlen nie planuje wprowadzać limitów ilościowych na zakup paliwa na swoich stacjach. Nie ma również powodów do nagłych podwyżek cen. Dodano, że wszelkie tymczasowe niedobory, które przy dużej skali działalności mogą występować na pojedynczych stacjach, uzupełniane są na bieżąco. Firmy pożyczkowe w sierpniu tego roku udzieliły łącznie 1 306 000 nowych pożyczek o wartości 1 409 000 000. W ujęciu wartościowym firmy te udzieliły pożyczek na kwotę wyższą o 68% rok do roku. Natomiast w ujęciu liczbowym udzieliły o 244% więcej pożyczek, wynika z danych Biura Informacji Kredytowej. W okresie styczeń-sierpień firmy pożyczkowe udzieliły łącznie 5 405 000 pożyczek, wzrost o 93,2% w porównaniu do analogicznego okresu ubiegłego roku, na łączną kwotę niecałych 8 miliardów złotych i jest to też wzrost o 32%. W ujęciu liczbowym pożyczki celowe stanowiły 52%, pożyczki gotówkowe 46%, limity pożyczkowe 2%. Średnia wartość nowo udzielonej w sierpniu 2023 roku pożyczki celowej wyniosła 543 zł i była o 71,4% niższa od średniej wartości pożyczki udzielonej w sierpniu ubiegłego roku. Rządowa Agencja Rezerw Strategicznych będzie skupować kukurydzę. Zapadła decyzja o utworzeniu rezerwy kukurydzy, którą będziemy jako agencja w najbliższych dniach skupować, poinformował w piątek prezes Rządowej Agencji Rezerw Strategicznych. W pierwszym etapie agencja zakupi kukurydzę za 400 milionów złotych. Wzrosła liczba mieszkań oddanych do użytku. W drugim kwartale roku w Polsce do użytku oddano około 56,5 tysiąca mieszkań, czyli o 3,6% więcej względem analogicznego kwartału ubiegłego roku, poinformował w piątek Narodowy Bank Polski. To jednak koniec dobrych wieści płynących z mieszkaniówki. Zgodnie z danymi Głównego Urzędu Statystycznego liczba nowych budów szoruje po dnie. CPK dopiero za 10 lat i 3 razy droższe? Centralny Port Komunikacyjny ma być nowym węzłem przesiadkowym między Łodzią i Warszawą, który połączy jednocześnie ze sobą transport drogowy, kolejowy oraz lotniczy. Rządzący ambitnie podchodzą do tego tematu i twierdzą, że pracę uda się ukończyć do 2028 roku. Nie wszyscy podzielają jednak ten optymizm. No pytanie, czy w ogóle dojdzie ten projekt do skutku, bo jak spełnią się ostatnie sondaże i Zielona Wyspa wróci do koryta, to będzie pierwszy uwalony projekt.
Ceny miedzi na Londynie zwyżkują. Ceny miedzi na giełdzie metali w Londynie zwyżkują i są na drodze do zakończenia kwartału z niewielką zmianą. Metal na londyńskim parkiecie jest wyceniany podczas sesji wyżej o 1,3% wobec 8323 dolary za tonę notowanych na zakończenie poprzedniej sesji. Według Bloomberga wrześniowe dane PMI, które zostaną opublikowane w sobotę, prawdopodobnie pokażą, że najnowsze środki stymulacyjne zaczynają przynosić skutki. Oczekuje się, że odczyt zasygnalizuje wzrost po raz pierwszy od marca, wspierany przez zwiększone inwestycje rządowe. Chiny, największy na świecie nabywca surowców, zobowiązały się do pobudzenia wzrostu PKB, a inwestorzy wypatrywali materialnych oznak ożywienia konsumpcji. Mimo to gospodarkę w dalszym ciągu obciążają problemy w sektorze nieruchomości, które negatywnie wpływają na popyt na metale. Kontra na dolarze. Odbicie na parze euro-dolar nie pomogło, choć powinno złotemu. Kurs euro ponownie ruszył w górę i dotarł w zasięgu wrześniowych maksimów. Niewiele w tym wszystkim zmieniły dane o inflacji CPI w Polsce, no bo pewnie inwestorzy już boją się decyzji w przyszłym tygodniu RPP. A pamiętamy, co się wydarzyło po ostatniej decyzji na kursie złotego, jak mocno się osłabił. No już niedługo się przekonamy, czy będziemy mieć kontynuację tej tendencji. Popatrzmy dalej. Tymiński. Aktualizacja strategii CI Games nie zakłada dużych zmian. Zapowiedziana na czwarty kwartał tego roku aktualizacja strategii CI Games nie zakłada dużych zmian i ma mieć charakter przekazania inwestorom informacji na temat postępów w pracach spółki. Ciekawe. Całkowity budżet na marketing gry Lords of the Fallen to około 20 milionów euro, poinformował na wideokonferencji prezes CI Games Marek Tymiński. No i jeszcze oczywiście CI Games pochwaliło się wynikami. Spółka odnotowała w pierwszym półroczu tego roku 3,5 miliona straty netto jednostki dominującej wobec 13,2 miliona zysku w analogicznym okresie zeszłego roku. Strata z działalności operacyjnej wyniosła 4 miliony złotych wobec 11 milionów złotych zysku rok wcześniej, podała spółka w raporcie półrocznym. Zaraz zobaczymy reakcję CI Games na podsumowaniu. Popatrzmy dalej. Zepak pokazuje wyniki. Duże zaskoczenie na plus. Grupa Zepak w drugim kwartale tego roku miała ponad 221 milionów złotych zysku netto jednostki dominującej w porównaniu do 49 milionów rok wcześniej. Zysk netto jednostki dominującej z działalności kontynuowanej wyniósł ponad 254 miliony. Analitycy ankietowani przez Pub Biznes spodziewali się zysku netto na poziomie 111 milionów, tak więc widzimy, że znacząco wyniki są powyżej oczekiwań, czyli reakcja powinna być na plus. Zaraz zobaczymy, czy rzeczywiście tak było. Dług publiczny Francji bije rekordy. Francuski dług publiczny w drugim kwartale osiągnie rekordowy poziom ponad 3 bilionów euro, podał w piątek Narodowy Instytut Statystyczny. Francja jest jednym z najbardziej zadłużonych krajów Unii Europejskiej. Francja obok Grecji, Włoch, Portugalii i Hiszpanii jest jednym z najbardziej zadłużonych krajów Unii. Prognozy zadłużenia przedstawione w środę przez rząd w ramach projektu budżetu na przyszły rok nie napawają optymizmem, ocenia dziennik Le Figaro. W przyszłym roku deficyt budżetowy wprawdzie spadnie o 4,4% PKB, ale dług publiczny utrzyma się przez kilka lat w okolicach 110% PKB. To nasz dług, to jest nic w porównaniu do tego, co generują te właśnie wymienione kraje. No i popatrzmy na informacje dzisiejszego dnia. Shutdown w USA. Władze federalne ostrzegły urzędników. Amerykańskie władze federalne ostrzegły w czwartek pracowników administracji o możliwym zamknięciu urzędów w związku z nieuchwaleniem budżetu na nowy rok fiskalny. Kongresowi USA pozostały już tylko 2 dni do uniknięcia zakłócenia pracy państwa, lecz nie widać dużych szans na przełamanie impasu. Jednym słowem, poniedziałek będzie bardzo ciekawym dniem, jak się nie dogadają. Jak pisze Washington Post, pracownicy agencji federalnych otrzymali powiadomienie, że wkrótce mogą zostać wysłani na urlop, jeśli nie znajdą się na liście niezbędnych pracowników. Ma to związek z trwającym w kongresie impasem w sprawie uchwalenia prowizorium budżetowego lub budżetu, by przyjąć środki na dalsze funkcjonowanie organów państwowych. Jeśli odpowiednia ustawa nie zostanie przyjęta do końca września, kiedy kończy się obecny rok fiskalny, tak zwany shutdown spowoduje zablokowanie pracy większości urzędów i agencji poza najważniejszymi i najbardziej podstawowymi ich funkcjami. Oznaczałoby to na przykład zamknięcie parków federalnych czy zakłócenia w programach socjalnych. Do bezpłatnej pracy zmuszeni zostaliby natomiast żołnierze czy funkcjonariusze Straży Granicznej oraz pracownicy lotnisk. Według Washington Post nie podjęto jeszcze ostatecznych decyzji na temat tego, którzy pracownicy zostaną wysłani na urlop. Pentagon zdecydował jednak, że zakłócenia nie obejmą dostaw pomocy dla Ukrainy. Powodem paraliżu w kongresie są przede wszystkim żądania prawego skrzydła Partii Republikańskiej, które, mając decydujący wpływ na głosowanie, nie chce zgodzić się na uchwalenie prowizorium bez głębokich cięć funduszy na wzmocnienie granic i przede wszystkim bez usunięcia z projektu środków na pomoc dla Ukrainy. Na to z kolei nie chcą się zgodzić kontrolujący Senat demokraci i większość republikańskich senatorów. Republikanie w Izbie Reprezentantów odrzucili też senacki projekt czystego prowizorium pozostawiającego poziom wydatków na obecnym poziomie. Według Politico i Washington Post czyni to shutdown prawdopodobnym scenariuszem. Do zamknięcia funkcji państwa dochodziło w USA wielokrotnie, jednak najczęściej paraliż trwał kilka dni. Najdłuższy miał miejsce za prezydenta Donalda Trumpa w 2018 roku, trwał aż 34 dni. Kto to pamięta? Będzie ciekawy. I zobaczmy, jakie nastroje obecnie na koniec tygodnia, miesiąca oraz kwartału panują na zagranicznych rynkach. Widzimy, że na liczniku poziom 30, tak więc powolutku wracamy, ale strach cały czas dominuje. Jeżeli chodzi o świat, no to widzimy, że dzisiaj mamy dosyć ciekawe odreagowania. Jednym słowem łapiemy oddech poza rynkiem japońskim, którym dzisiaj jest, jak widzimy, zdominowany wyprzedażą. Jak widzimy, większość potem poszczególnych krajów raczej względny spokój, czy to Kanada, Brazylia, kraje europejskie, nawet Indie czy też Tajwan. No to popatrzmy na S&P 500. Pamiętajmy, że tam sesja jeszcze trwa w najlepsze, jeszcze trochę może ulec zmianie. Nvidia odbija 2% w tym momencie, Microsoft 1,2 na plusie, Apple 1%, Tesla prawie 3% na plusie. No to zerknijmy na indeksy. A tutaj piękne odpadnięcie, podwójny szczyt na ropie. Widzimy, że nawet wczoraj doszli do poziomu 95 dolarów za baryłkę, a w tym momencie, jak to nagrywam, schodzą już poniżej poziomu 92 dolarów za baryłkę. Niemiecki DAX kontynuuje wzrosty, 15 400 punktów, Nasdaq również na plusie 14 841 punktów i S&P 500 również na plusie 4318 punktów. Jeżeli chodzi o metale, popatrzmy na srebro i tutaj widzimy potężny cień. Jak widzimy, ten potężny wystrzał, doszli wysoko, ale kończą jak na razie mizernie. 22 dolary 66 centów za uncję. Złoto też był potężny ruch powrotny, ale popatrzmy, odpadli od oporu i potężnie schodzą. 1860 dolarów za uncję w tym momencie. Jeżeli chodzi o złotego, to widzimy, że kurs franka w dół 4,76, funcik na delikatnym plusie 5,32, euro na minusie 4,61 i dolar na minusie 4,36. Jeżeli chodzi o euro dolara, tutaj widzimy, że delikatny wzrost 1,05. To popatrzmy na kolejny ważny rynek, bo tam coś mi się wydaje, zaczyna się dziać coś ważnego, czyli przejdźmy na rynek krypto, a tutaj strach, raczej już poziom neutralny, 48. A dlaczego? Bo Bitcoin kosztuje prawie 27 tysięcy dolarów za sztukę, a nawet dzisiaj był powyżej. Rośnie w ciągu doby o 0,3% Ethereum 1673 dolary za sztukę, 2% na plusie w ciągu doby, a największe skrajności to Sui, który odbija 8,5, Gala 8,4, 6,2 Arbitrum, ale w ciągu dnia było dużo, dużo lepiej. Były potężne dwucyfrowe wystrzały, tak więc na razie zaczyna się schłodzenie. Z drugiej strony Radix traci 8,8, Terra Classic 4,4 czy Maker 3,8. Przypominam, że dostęp do podstawowych giełd krypto umieszczam bezpośrednio w opisie pod tym nagraniem i tam zapraszam. A teraz podsumujmy ostatnią sesję w tym tygodniu, w tym miesiącu oraz w tym kwartale na GPW. W jakich nastrojach inwestorzy zakończyli ten dzisiejszy dzień? Rozpoczynamy od gamingu i tutaj widzimy, że Detalion rośnie o 11,5 na plusie, Big Cheese 9,9, One More 9,4 czy Incuvo 7,7, czy jakieś odbicia są. Z drugiej strony FreeMind traci 8,6, Movie Games VR 7,8 czy DTX 6,76. Liderem obrotu dzisiaj CD, projekt 66 milionów i w końcu wyhamowanie choćby na chwilę tych spadków 1,21 i coś mi się wydaje, że chyba uszanowali ten poziom, który pokazywałem na nagraniu na otwartym moim drugim kanale. Oczywiście, więc tam zapraszam, linki umieszczam w komentarzu, bo jest to dosyć ciekawy i ważny poziom. CA Games 4400, po tych informacjach, które widzieliśmy, 11-bit Playway oraz TS Games przybijają banieczkę. Sam indeks rośnie o 1,8%, kurs zamknięcia 18 494 punkty. Na bankach dzisiaj zieleń. Tylko BNP traci 34 setne, wszystkie banki odbijają. Alior najmocniej 4,4, mBank 3,3 czy PKO SA prawie 3%. Liderem obrotu PKO BP 117 milionów, sam indeks rośnie o 2,5%, 7656 punktów na zamknięciu. Jeżeli chodzi o OZE, to RAEN, ta informacja jeszcze przed sesją, przed tymi dynamicznymi wzrostami ukazała się na grupie na Telegram Info, tak więc tam Cię zapraszam, bo tam newsy rynkowe. 40% na plusie, VAT 8,5, 6,24 PGF Grupa, największe spadki to Ciasteczka 7,6 czy MD Energia 3,98. Liderem obrotu jest Ryan 3600 i Bańka 800 Zepak. Jak widzimy, Zepak też ładnie dzisiaj rośnie, chociaż te wzrosty też były dużo wyższe, nawet chyba 10% w ciągu dzisiejszej sesji. Możesz mnie poprawić w komentarzu. Jeżeli chodzi o WIG20, to dzisiaj popatrzmy, tylko dwie spółki spadały. Jest to JSW 83 setne i Pepco 2,69 na minusie. Alior liderem wzrostów 4,4, mBank 3,3, PKO 2,9. No banki się przygotowują chyba na dosyć konkretną korektę po decyzji RPP. No chyba, że będzie podwyżka, to dopiero by się działo. Obroty, popatrzmy, Dinuś 139, 117 PKO BP, Allegro 112, 102 PZU, sam indeks rośnie o 1,6 i na szczęście zamykają się powyżej 1900, a dokładnie 1915 punktów. Jeżeli chodzi o spółki średnie z mWIG 40, dzisiaj największe wzrosty to Ciech 5,68, Zepak 5,19. Największe spadki dzisiaj to Greenex 93 setne, ale popatrzmy, spadków jak na lekarstwo, tylko 4 spółki i delikatnie poniżej zera. Dodatkowo Comarch, Intercars oraz Wirtualna na delikatnych minusach. Liderem obrotu Ciech 39 baniek, sam indeks rośnie o 1,37, 4936 punktów na zamknięciu mWIG 40. Ciech oczywiście pod wpływem informacji, warto wiedzieć jakiej. Jeżeli chodzi o SWIG 80, co tutaj ciekawego się dzieje? A tutaj widzimy największe wzrost należą do Komp 7% też pod wpływem informacji, Oponeo 6,4, Kogeneracja 6%, największe spadki to Captor 3% czy Lubawa 2,93. Liderem obrotu Medical Bańka 600, Bańka 200 Playway, Cognor Bańka 100, sam indeks rośnie 1,3, 20 674 punkty. Na spółkach małych z New Connectu popatrzmy, co tutaj się dzieje. XBS Prolog 12 na plusie, Detalion 11,5, potem na większym obrocie One More 9,4. Jeżeli chodzi o największe spadki, no to co tam ciekawego się dzieje? Zobaczmy. I widzimy, że największe spadki notuje dzisiaj MPLV 17% w dół, Der Finance 9,3 czy FreeMind 8,6 na minusie. I popatrzmy, czy jakaś spółka dzisiaj odważyła się przebić bańkę w obrocie, czy też nie na małym parkiecie. Zobaczmy. I widzimy, że nie ma takiej spółki. Jeżeli chodzi o indeks szerokiego rynku, czyli WIG, tutaj widzimy, że największe wzrosty to Ryan 40%, Benzin zblokowany, ale też pięknie, Vistal 21%, Big Cheese 9,9, 7,9, Nexity, a największe spadki dotyczą dzisiaj Krakhem 10% w dół. Potem mamy IFSA 8,4 czy LES 7,5. Jeżeli chodzi o największe obroty spółek spoza WIG20, no to chyba raczej nie mamy nikogo, kto by się tutaj wbił do listy. Popatrzmy na indeksy, w jakich nastrojach zakończyli ten kwartał. I widzimy, że WIG zaliczył bardzo ładny powrót, ale pamiętajmy, no wszystko co jest w tym oddechu do 66 tysięcy, a potem 67 z hakiem, czyli ten cały spadek, jak będą wybierać, jest jak dla mnie ruchem powrotnym, jeszcze o niczym to świadczyć nie będzie. Będą musieli tutaj naprawdę dużo pracy w to włożyć. Jeżeli chodzi o WIG20, tutaj też po tym wczorajszym zatrzymaniu mamy pierwszy oddech. Najważniejszy pułap teraz do pokonania to 1950 i oczywiście 2000, jeżeli w ogóle dadzą radę, jak zwykle wszystko w Stanach Zjednoczonych, w ich rękach. SWIG 80 po mocnym odpadnięciu, uderzeniu w 20,5 dzisiaj ruch powrotny. Pamiętajmy, że żeby wrócić, no muszą, żeby coś pozytywnego pokazać, muszą wrócić powyżej 21 tysięcy punktów. Jak na razie to jest tylko i wyłącznie oddech. I zresztą na MWIG 40, który cały czas jest mocno, bo jeszcze nawet się nie zbliżyli do tego starego range'a akumulacyjnego. Na razie wykonali delikatny ruch powrotny, nawet jeszcze nie są w granicach 5000 punktów, a o to powinna toczyć się gra w najbliższym czasie. Jak uda im się to wrócić powyżej tego poziomu, no to powinno być ciekawie. Ja jestem ciekawy Twojej opinii, jak oceniasz ten tydzień, ten miesiąc oraz ten kwartał. Daj znać w komentarzu, jak według Ciebie ten miesiąc przebiegał i ten kwartał. Ja zapraszam już na kolejne spotkania na weekendzie. Uda mi się coś dorzucić. Trzymam kciuki za wyniki tradycyjnie. Udanego weekendu. Pozdrawiam. Hej.